Cześć, siemanko, Squido z tej strony. Zapraszam na odcinek z dziennika z Minecraft. I dzisiaj, moi drodzy widzowie, zajmiemy się znowu czymś ciekawym. Tak, wiem, że tylko jedno wrzuciłem. E, no ale co tam? Zabieramy dzisiaj wszystkie żelaza, jakie tylko mam, wszystkie złota, jakie tylko mam. E, trochę też redstone'a, oczywiście patyki. No i zrobimy sobie z tego tory. Tory! W końcu, moi drodzy, robimy tory. Oby się wszystko udało. Jeżeli się coś uda, to będzie jeszcze mały special na koniec tego odcinka. Zobaczymy, jak to będzie. Bierzemy całe złoto, bierzemy sztabki. No, może przesadziłem nawet trochę. Aha, jeszcze redstone miał być. Jakby mi zabrakło, to jest tam na dole, a tam chyba coś więcej jest. Nie, tutaj wszystkie rudy już się poszły przepalać na szczęście, czyli tylko tu jest redstone. No to tyle mam złota, ile mam, więcej nie mam. Chociaż myślę, że to mi wystarczy, wiecie co. Nie, nie bądźmy aż tacy bardzo wymagający. Chociaż uwaga. Uch, może być ciężko tak naprawdę. Dobra, zrobimy sobie ze wszystkiego, bo coś czuję, że to wszystko zejdzie. To właśnie może zejść. Szczególnie jak mamy tam pod górę. No to to samo pod górę jest dwadzieścia tych torów. Więc no niestety to wszystko zejdzie. Ale prawdopodobnie tam gdzieś w delcie mamy trochę złota, więc no nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Dobra, robimy tego tak, żeby było dość sporo. Kurczę, no tyle staków to za mało staków. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No oczywiście mam na to surowce, stać mnie, więc robię. E, trochę musimy tutaj zrobić miejsce w tym ekwipunku, bo niestety się troszkę obłożyłem rzeczami, które tutaj nie powinny być. Jeszcze zobaczymy, co tu mogę wrzucić, tak żeby mieć wszystko pod ręką. Cyk, cyk, cyk. Ale nie za wiele tych rzeczy. O, na przykład takie krzemienie, to ja w ogóle tego nie chcę. Mhm, super. Teraz tak, no redstone już mi też... A nie, przecież będzie mi potrzebny redstone, co ja wyprawiam. Tu jeszcze sobie zrobimy jeden stack tych torów, bo myślę, że i tak więcej za odcinek yy, nie, nie użyjemy. Cztery staki, jeszcze jeden, na spokojnie.
Tak. Czy jeszcze jeden? Cztery, pięć. No wiecie co? Trochę mi już yy, to... Ale dobra. Sprawdzimy. Trochę wydaje mi się, że już tego jest za dużo, ale mogę się mylić, dlatego no zobaczymy. Zrobiłem pięć, yy, czyli yy, pięć razy sześć, prawda? A nie, tu jest sześć, o Boże. Czyli sześć razy sześć, trzysta sześćdziesiąt, plus sześć razy cztery, trzysta osiemdziesiąt cztery razem. Tu jest torów tych, plus jeszcze trochę tych. No, nie wiem, czy wystarczy do delty, bo widzicie, że to jest całkiem daleko, więc prawdopodobnie nawet to nie wystarczy. Ale ja bym się tym nie martwił. Jeszcze musimy sobie zrobić czerwone pochodnie. Tutaj chyba nie mam. Ale mam też taki box na pochodnie. Aha, jeszcze chciałem piasku zabrać, dość sporo. Ale dzisiejszy odcinek będzie hardkorowy. Piasku chciałem zabrać, żeby mieć piasek do wypełnienia dziur. Poza yy, żwirem do wypełnienia dziur, żeby był jeszcze piasek. Tutaj chyba więcej żwiru nie mam, a trochę mam. No to sobie zabierzemy i to wszystko. Także tak wypra-, wy, wyposażony mogę już iść się bawić. Okej, oglądamy tam księżyc. Jak to wygląda? No tak średnio, ten wschód słońca. Tutaj powinienem postawić łóżko na samym środku. Tak, squido, tak powinieneś zrobić. To musisz się poprawić i postawić łóżko na samym środku. To zdecydowanie. No i lecimy już. Tu jest jeszcze, uwaga, uwaga, łopata. Marta. Na wszelki wypadek różnych niepowodzeń. Ona powinna nam pomóc, chociaż już się tak ledwo trzyma. Ale jest plan, żeby ją naprawić. Nie wiem, czy to się uda w tym odcinku, czy dopiero w następnym. E, w każdym razie, no trzymajcie kciuki, żeby się udało ją naprawić. Musimy jeszcze zrobić jedną rzecz. E, tutaj wypełnić to tak w miarę składnie, ładnie. Okej. Tutaj widać, że no niestety może być trochę problem z wypełnianiem tego wszystkiego. Dobra, spróbujmy sobie tak. I od tej strony już tylko żwir. Szybko, szybko, szybko. Lecimy, bo czasu nie ma. Em, jeżeli chodzi o pochodnie redstone'owe, to prawdopodobnie je będę ustawiać później. No nawet trochę tego żwiru zostało, więc byłoby na ustawienie pochodni redstone'owych. Właśnie ze względu na żwir chciałem tego nie robić.
Więc możemy lecieć. Uwaga, uwaga, uwaga. Pochodnie redstone'owe. Tutaj chyba nie ma pochodni. Double check. Są. Więc trochę już jest na samym starcie, nie trzeba będzie ustawiać, ale trzeba ustawiać tory, trzeba ustawiać pochodnie redstone'owe i tory redstone'owe, czyli te trzy rzeczy. Tutaj na wyciągnięcie ręki, najważniejsze, reszta nie jest aż tak ważna. Pod górę. Pod górę zawsze będziemy stawiać sobie tory napędzające, choćby nie wiem co, no bo nie wiem, już taka tradycja jest na moim świecie, że tak robię. Przynajmniej tak robiłem, przynajmniej tak wydaje mi się, że robiłem, nie? Że nie stawiałem tego jak na Sky Eye, na Skylands, tylko stawiałem to tak konkretniej. I uwaga, są wszystkie napędzone, czyli jak na razie się to sprawdza, ten sposób układania torów. Tutaj jak będziemy to stawiać? siedem zwykłych torów, czyli tak, siedem zwykłych torów i jeden tor napędzający. Tak to sobie wyobrażam. E, uwaga, chyba jest. Jak nie jest, to trudno. E, I teraz z której strony będą te pochodnie redstone'owe? Myślę, że z tej strony. Właściwie to tego nie sprawdziłem, z której strony, ale zawsze można przełożyć. I poza tym mogę je ustawiać w późniejszym czasie, tak żeby szło szybciej. Widzicie? Teraz dopiero przyspieszamy. O Boże, zapomniałem, jaka tam była liczba. Nie no, dobra. Już sobie przypomniałem. Muszę patrzeć, obserwować, jaka jest liczba zawsze tych torów. Odjąć siedem. I to znak, że trzeba postawić kolejny, taki zwykły. Cyk. A żeby mi było łatwiej liczyć te siódemki, to sobie zrobimy tak, bo wtedy jest łatwiej liczyć siódemki. Jak mam taką liczbę podzielną przez siedem. Ups. Tutaj, tutaj przesadziłem. Za daleko. Miało mi to ułatwić, a tak naprawdę utrudniło zadanie. Ale dobrze, już wracam na właściwe tory. <laughs> Rozumiecie żart? Wracam na właściwe tory. Oby nigdzie nie było przerw, bo to popsuje cały efekt. Dobrze, gdzieś tu powinniśmy mieć tyle torów i mamy. I znowu robimy to samo, czyli to przez siedem i lecimy z tym tak do samego końca. Zobaczymy, czy dzisiaj się to uda. Uwaga, yy, tyle. Czy dzisiaj się to w ogóle uda? Czy dzisiaj to będzie możliwe?
To nie wiem, bo tu widzicie, że całkiem daleko to jest. Nie jest to takie łatwe sobie przejść o tak po prostu, tylko trzeba naprawdę się nagimnastykować, że tak powiem. Uwaga, coś mi się tu nie pasuje. Chyba pomyliłem się poprzednim razem, chociaż nie pamiętam, nie pamiętam, nie pamiętam już jak to było. Zobaczcie, jak to jest daleko, jak to jest masakrycznie daleko. Ja dopiero zrobiłem, no, no malutko, nie? <laughs> A już dwa staki torów poszły, przypominam. Dwa staki z y, sześciu, które sobie przygotowałem w ogóle. To jest nieprawdopodobne. Uwaga, bo tutaj powinienem właściwie sobie to przygotować pierwsze. Tak, żeby mi się fajnie przez siedem dzieliło. Dlaczego przez siedem? No bo tak mi się wydaje, że to jest taka właściwa, optymalna liczba torów, żeby wagonik nie zwalniał. Nie wiem, czy mam rację. Po prostu wydaje mi się, że mam rację. I dlatego tak przez siedem się to dzieli. Cyk. Tutaj już sobie posadzimy. Taki napędzający. No i tutaj chcę piasek. Dlaczego chcę tutaj piasek? Dlatego, że mm, chcę piasek, bo tutaj jest to pod, wo pod wodą, nie? I tak mi się wydaje, że fajnie ten piasek wygląda, gdy to jest pod wodą. A z kolei e, ten żwir fajniej wygląda w tunelach. W takich stricte tunelach. No a jako, że to nie jest taki stricte tunel, no to tutaj piasek bardziej pasuje moim zdaniem. No i tego całego dirta, kamienia pozbędę się, gdy, będzie, gdy będę na jakimś live'ie na przykład. Tutaj też cały ten kamień pójdzie papa na rzecz właśnie e, dirta. Nie, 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 <laughs> nie na rzecz dirta, na rzecz gravela, czyli żwiru, inaczej mówiąc. To wtedy będzie to super. Cyk. Powoli, powoli lecimy, bo uwaga, jest zakręt. Ale przed zakrętem postawimy jeszcze jeden tor i na spokojnie sobie ten zakręt zrobimy. Elegancja, o to chodziło. No i dochodzimy do takiego punktu, gdzie będziemy mieć podgórkę. Ale ciekawe, czy jeszcze te siedem torów się tu zmieści. Okazuje się, że tak. A nawet puszczę parę kolejnych. E, może nawet więcej.
Okej, no i w górę. Tu już mamy w górę tor, czyli damy go sobie na napędzający. Uwaga, tutaj się coś robi niedobrego. Tu już damy tor napędzający, żeby tak czasem. No ja wiem, że teoretycznie, no to marnuję te napędzające tory. W ten sposób. Kurczę, i w praktyce to ja też je tak marnuję. No można by je dać jakoś inaczej. Z tym, że no, na moim świecie się tak przyjęło, że się je tak daje. No i co poradzić mogę na to? <laughs> No, co poradzić mogę na to? Tak mi się właśnie wydaje, że wszystkie takie podjazdy mam zrobione z takich napędzających torów i to jest ekstra, naprawdę. Yy, wow. Wow, jedna pochodnia zapaliła wszystko, czy nie? Nie. Nie wszystko. Nie ma szans, żeby jedna pochodnia wszystko zapaliła, ale i tak dużo więcej niż się spodziewałem. Tutaj wystarczy dać dwie pochodnie na cały ten szlak. Yy, no minus jest taki, że te nasze tory się kończą. Yy, no a chciałbym wam pokazać, jak to dalej idzie i mamy tutaj, o, mamy tutaj nawet właściwą ich liczbę. Nie, niewłaściwą. Zdecydowanie niewłaściwą. Tak. Teraz mamy właściwą. I tych napędzających również trzeba nam użyć. Wow, co się tu dzieje? Squido. Nie, widzieliście to, nie? To za bugi. Co za bugi na tym świecie moim ulubionym. Tak, połączyło się już wszystko ładnie? Nie wiem. Dostał laga. Ja układam dalej. Kurczę, no nie dojdziemy do, do, mm, do delty taki, takim zestawem torów. Uwaga, bo tu przesadziłem, ale już się poprawiam. Nie dojdziemy do delty takim zestawem torów. Trzeba będzie coś jeszcze wykminić, wymyślić, że tak powiem. Jeżeli się tam gdzieś pomyliłem, no to już trudno z tymi torami. Zostanie tak, jak zostanie i, i będzie sobie. No nie, no bo nie można mieć wszystkiego, ale wydaje mi się, że jest dobrze, nie? Jest raczej dobrze. Że tak jest, co ósmy tor e, mamy ten napędzający. I w miarę to nam powinno wystarczyć, no mniej więcej. Zabraknie tego złota. U, uwaga, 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 uwaga. Tutaj przesadziłem zdecydowanie, moi drodzy. Ehm, siedem minus sześćdziesiąt cztery to jest tyle.
Tutaj muszę, tutaj muszę jeden tor odstawić, żeby mi się wszystko równało. Ups. Dobra, coś tu jest ewidentnie nie tak. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, teraz będzie się zgadzać. Bo nie uwzględniłem tamtego toru jednego, który został. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ekstra. Bardzo dobrze jest. Tylko budować, budować, budować. Masakra, skończą się te tory zaraz, a ja nie mam więcej złota. Widzieliście, że nie mam. Nie, nie kłamię. Nie oszukuję, żeby nie było. Tylko no naprawdę nie mam, ale już jesteśmy nie tak daleko. Bliżej niż dalej. No myślę, że w połowie drogi to już na pewno jesteśmy. Czyli całkiem fajnie to poszło. Sprawnie. Zobaczcie, tu jest taki tunel, wykopałem. No i znowu damy sobie tutaj gravel do tego tunelu. No a gravelu jest sporo. Zobaczcie tutaj, ile tu jest gravelu. Cała góra. Można kopać, a kopać. I tu jest cały taki biom gravelowy. I to jest niesamowite. Co prawda, no nie lubię tego surowca i on jakoś nie jest fajny, no ale to jest niesamowite, że tak dużo go jest. Ostatnie parę torów, bo już mi się kończą te napędzające. Jednak tak się stało. Dobrze. Ale może sobie dojdziemy do końca tego tutaj. <laughs> I ostatni. Cyk. Skończyliśmy zabawę. Tam już dalej nie będę robić, ale przejdziemy się do delty w tym odcinku, ponieważ to jest bardzo blisko, tylko jeszcze trzysta bloków. O Boże, squido, trzysta bloków. Musisz jeszcze dwa razy tyle torów zrobić prawie. No. No nie ma żartów, nie? Tak szczerze wam powiem, to jest jakaś masakra. Żelaza tyle raczej mam. Będzie tyle żelaza, no ale złota tyle, no to ja nie mam. Ciekawe, czy w delcie jest złoto jakieś. Mam nadzieję, że jest. Już to trzy lata nie wchodziłem do tej bazy delta, dlatego nie wiem, z czego się tam spodziewać, nie? Co tam jest?
Ale będzie fajny odcinek właśnie z tego, jak wejdę do tej bazy Delta. Ehm, tutaj pewnie jakąś przekładnię się jeszcze zrobi, bo tu jest też e, zjazd do, czy kolejka do, o, uuu. Tu jest kolejka e, do alfy tędy, a tu jest kolejka niby na dół. No ale ja sobie nie biorę kolejki, tylko sobie wezmę tak, widzicie, tu jest wszędzie tory napędzające. Na moim świecie się tak przyjęło, że wszędzie, gdzie jest pod górkę, to się daje same tory napędzające. To jest fakt, o jakim mówiłem. No a raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nawet co sześć tutaj jest dane. Nie wiem z jakiego powodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pewnie błąd albo tak yy, mi się podobało. Uwaga. E, co to robi? Co to robi? Nie pamiętam już, co to robi. Pewnie zmienia tutaj jakoś ten oto, e, tą oto. Tak, zmienia tutaj ten tor. Jeżeli jesteśmy w wagoniku e, jako człowiek, to jedziemy sobie tędy. Super. A jeżeli jesteśmy w wagoniku, znaczy jeżeli wagonik jest e, z towarami, to on sobie jedzie tędy do tych lei, które go rozładowują. No, notabene nie ma tutaj nic. Trzeba będzie ten magazyn przerobić, dodać tutaj nowe możliwości składowania przedmiotów, czyli te skrzynki e, takie specjalne, znaczy się beczki. E, I tutaj jest bardzo fajnie, dużo tych surowców. Akurat tutaj nie ma nic. Perły, wow, jest trochę tych pereł. Dropy, malutko. Większość pewnie w alfie została z takich rzeczy. Żelazo. No, powiem wam, żelaza pięknie jest. Węgiel, ojej, ojej. To jest wszystko w blokach, bo by się nie zmieściło. Redstone, no też fajnie. Diamenty, złoto, szmaragdy. Złota mi zostało tyle, moi drodzy. I jeszcze trochę jest. Na szczęście już bardzo pod górę nie będę szedł, tylko bardziej na wprost. Więc trochę mi się tego złota oszczędzi. Zobaczymy, czy tyle wystarczy. Najwyżej... Najwyżej co? Najwyżej przyjdę drugi raz. Po to złoto.
I zobaczcie, co tu jest. Parę drewna. Kamień oczywiście. Nie no, kamienia to poszalał. To jest na budowę zamku, ale nie wiem, czy go będziemy budować. Skrzynki również z kamieniem, no bo z czym innym. Półbloki, takie najróżniejsze, inne bloki. Najróżniejsze. Jest też żwir, o. O, nawet bym nie kopał, wiecie, bo po co kopać? Wezmę sobie z tego, co tu jest. No, oczywiście trochę też może wykopię, nie? Ale akurat skoro mam taką możliwość zabrać, co już jest, to zabiorę. Wow, oglądamy wszystko, co tu jest, mechanizmy i narzędzia. Huhuhu, ile diaksowych kilofów! Squido, masz diamentową łopatę. Masz diamentową łopatę. Nie chcesz jej łączyć z Martą. Oj, nie chciałbyś, bo ona ma klątwę znikania. E, a to chyba oznacza, że, że po śmierci znika? Czy, czy nie, nie, nie. Nie, nie pamiętam, co to oznacza. Dużo takich kilofów diamentowych. Kilof Zygmunt. O Boże. Jeszcze miałem taki dodatkowy kilof, o nim zanim w ogóle zapomniałem. To był mój taki kilof do zadań takich zwyczajnych, do zwyczajnego kopania kamienia. A ja do tego celu używam Marcina, bo on ma naprawę, więc yy, po prostu mi go nie szkoda. O, że tak powiem, dlatego Marcina używam, bo on ma naprawę. Więc te kilofy, zobacz, zobaczcie, tutaj jest nawet taki, podobny do Zbyszka kilof. Yy, więc no całkiem są fajne, mógłbym to komuś dać. Jej. Ej, no, no fajne to jest. Tutaj też jakaś pusta skrzynka, ulepszenia, czyli wiadomo, to mi się przyda. Uj, ile zbroi dla konia! Zbroja dla konia. Jest też śmietnik. Pff, wszystko takie różne rzeczy, które nie wiedziałem gdzie dać. Koleje. No Squido, to ty, to ty żelaza to nie musisz brać. Weź sobie te tory, o. I już. No szkoda, że nie ma tu jeszcze tych napędzających. No ale za dużo bym chciał. I alchemia. Powiem wam, że magazyn, no pierwsza klasa. Nawet nie wiem, czy jest sens zamieniać tutaj cokolwiek na beczki, chociaż beczki też wydają się fajnym być pomysłem, żeby gdzieś tutaj wstawić, nie wiem, pomiędzy czy coś. E, tam, gdzie nie można było wstawić skrzynek, bo oczywiście Chociaż nie, tu jest niby szkło nad skrzynką, a ona się normalnie nie otwiera. Ale te skrzynki nie mogły być obok siebie, w sensie takim obok obok, dlatego to ma taki kształt dziwaczny, żeby te skrzynki mogły się jednak tutaj pomieścić w taki standardowy sposób. E, no i tyle, co tu więcej wyjaśniać. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was, na razie, pa i cześć.